Dzień dobry, jesteśmy z klasy szóstej i chcielibyśmy złożyć życzenia świąteczne dla całej szkoły.
Życzenia dla nauczycieli. Dużo szczęścia, zdrowia i powodzenia. To tradycyjne, najszczersze życzenia. Wesołych świąt i roku szczęśliwego. Niech obficie da co ma najlepszego. Wszystkim naszym nauczycielom z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzą chłopacy z 6E.
Dla pani sprzątających życzymy zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń i żeby zawsze były tak pomocne jak teraz.
Dla uczniów życzymy dużo szczęścia i sukcesów w szkole, dobrych ocen i spokoju na ping-pongu.
Dla pani dyrektor życzymy wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia, udanej Wigilii i smacznego karpia.
Dla kucharek i kucharzy wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia i żeby obiady zawsze nam smakowały.
Wesołych świąt!